Witajcie. Wymieniłam moje zdrapki na takie różne. O, takie sobie synuś wybrał. Ta jedna w sklepie została ostatnia. Miejmy nadzieję, że jaka?
Szczęśliwe bardzo będzie.
<laughs> Szczęśliwa.
Multiforsa jeszcze nigdy nie zdrapywaliśmy
Mamy takiego pieniążka starego. Być może nam przyniesie szczęście. No i zaczynaj drapać. Od którego zaczynasz?
jej. Od szybkich dziesiątek.
No to te zbieramy na bok. A wybieraj. Tu chyba ich 10 było, tak?
Tych 5 jest.
10 było?
Jeszcze tu gdzieś.
No dobra, drapiemy.
Przeczytajmy najpierw
Tak, bo pierwszy raz takie szybkie dziesiątki robię.
instrukcję do tych szybkiej dziesiątki. Wygraj 10 tysięcy. Znajdź trzy takie same kwoty i wygraj tę kwotę. Czyli na przykład znajdę sobie 10 tysięcy, muszę trzy znaleźć.
No to dawaj. No to...
I złotówka, 1 złotych, 20, złotówka, 2 złote, 5 tysięcy. Trzymajcie kciuki.
No i chyba będzie złotówka, tak?
Tak, mamy złotówkę pierwszą.
<laughs> Odkładaj tu.
Znaleźliśmy trzy takie same kwoty.
To tu na gromadkę. O, słoneczko wyszło za chmur. Tu trochę nam przyświeci, ale to nic.
I zaczynamy.
A ja trzymam kciuki.
10 tysięcy, złotówka, złotówka, 100 złotych, 20 złotych i muszę nam tu dać złotówkę. 1 złotych, kolejna złotówka. Czyli nam się zwróciło już trochę.
Jest, czyli... Chociaż trochę, nie?
No.
Dobra.
Mamy tyle samo w sumie.
Dobra, nie zdrapuj do końca i tak wiadomo, że tu była złotówka i tu też jest złotówka. Drap następny.
No dobra, zaczynamy znowu szybko dziesiątka.
Tu musimy złapać chociaż z 10 złotych, żeby...
Albo 10 tysięcy.
<laughs> Nie no, gdzie 10 tysięcy? Co my zrobimy z taką forsą? Dawaj. Ale co byś zrobił z taką forsą? Co byś sobie kupił? To hulajnogę, co widzieliśmy w Lidlu, co? Fajna.
Tak. I kurczę, szkoda, że nie stówka.
Hulajnoga by ci się przydała, nie? Nie ma nic?
I nie ma nic.
Pokaż. O, nie ma. Ojej, oj.
Szkoda. Ale to jest bardzo wciągające robienie zdrapywanie zdrapek.
Dawaj.
Złotówka. 100, 100. 2 złote, 20.
Ajaj, za dużo.
100.
No to do wyrzucenia. Nie tu. To się nie nadaje. No i piąta.
Kolejna szybka dziesiątka. I już ostatnia. Szybka dziesiątka. 2.
A tu ani jednej dziesiątki nie ma.
Jest dziesiątka. Bardzo szybko zdrapię. Ojeju.
20, 20, 10, 10, 1, 2.
No spójrzcie, jak tu
Nie ma nic. Dobra.
10, 10, 2, 2 i 2, 1. I tu. A może teraz od drzewka szczęścia. Nigdy jeszcze też tego nie robiliśmy.
No dawaj.
Znajdź drzewko pod warstwą ścierną i wygraj przypisaną do niego kwotę. Wygrane sumują się.
Dawaj, jedziemy. Bo już nie mogę doczekać się.
To chyba to. Tak to.
Chyba tak, drap coś tam, nie wiem, coś zawsze wydrapiesz.
Ojeju, motyl. 2 złote. Wiewiórka.
Ale to ma być drzewko, nie?
Słońce. Coś nam tu nie wychodzi.
Weź łapkę. Pokaż, co tu jest w ogóle. Weź łapkę, weź. Mhm. Motyl, słońce, mucha.
Motyl, słońce. Wiewiórka, pszczoła, a nie mucha.
To nic nie ma. Mucha, pszczoła, ten... <laughs> Podobne. Dawaj.
One też są po złotówce tylko.
Licho, bo dopiero 2 złote mamy.
Drzewko! 2 złote mamy!
Jest drzewko i 2 złote mamy. Weź łapkę, bo tak nie widzę.
Czekaj, to muszę to zatrzeć jeszcze.
Mhm, mamy 2 złote. Dobra, trochę jest więcej. 4 już. To znaczy, że mamy kolejne 4 zdrapki już na koncie, żeby nas znów sobie wymienić.
Ojej.
Bo oczywiście kasy nie bierzemy, co? Czy bierzemy kasiorę i uciekamy?
Nie.
Robimy, <laughs> bierzemy kasę i uciekamy z domu.
Zdrapki. O, szkoda.
Weź rączkę. Biedronka, pszczoła i 2 wiewióry. Dobra, uciekamy z tym.
To.
Daleko. Mhm.
Ostatnie drzewko szczęścia. Mam nadzieję, że będzie szczęśliwe. Liść. Nie zasługujemy na liście. Wiewiórka, słońce.
Cienko. Ale lipa.
Trudno.
No trudno. A to?
Dobra, teraz mamy multiforce. Znajdź trzy takie same kwoty i wygraj tę kwotę. Zdrap mnożnik wygranej i pomnóż swoje wygrane 1, 2 lub 3. Czy musimy znaleźć trzy takie same kwoty?
Nie, no coś nie tak. No dobra, tego iksika najpierw.
No dobra.
Bo tam jest coś napisane.
Ile nam się to będzie mnożyć?
Razy 2.
Błagam, złotówka, złotówki. Złotówkę 100. Jeden jest! Mamy 2 złote mamy.
Ma być 3 takie same?
2 złote mamy. No 3 złotówki.
Czyli poczekaj. Weź rączkę. Weź rączkę, tak.
Znajdź 3 takie same.
Aha, no to już wiadomo, 3.
No mamy. I razy 2, czyli 2.
No, czyli 2 złote. Czyli ile mamy razem?
Czyli mamy...
2. Tu jest 2.
Tu też jest 2, 4. 4, 4, 5 i 6.
6 zł na hulajnogę nam nie starczy. No ale 6 zdrapek możemy sobie wymienić, nie?
Albo więcej.
No dobra, co tam hulajnoga, zaraz.
Jak wygramy 10 tysięcy, to kupimy.
<laughs> No dobra. Na razie musi ci wystarczyć rower.
No i to już chyba będzie na tyle z tego odcinka.
Dokładnie. Ile tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć niewygranych, 4 wygrane.
5, 6.
Dobra. Dobrze jest.
Subskrybujcie, dzwoneczkujcie i wpadajcie na mój kanał.
O!
To jest Game07.
<laughs> Dziękuję ci bardzo.
Zapraszam.
No i cześć.